Pewnie każdy z was przeglądał i robił badge w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. Jest taki jeden badge, co się nazywa Teamwork, w którym musimy przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć dni z drużyną pięciu ludzi. A ja dzisiaj spróbuję to zrobić, ale towarzyszyć będą mi losowe osoby. Dobra, po chyba dziesięciu próbach udało się zebrać pięć osób, także zaczynamy grę. Mam nadzieję, że każdy coś będzie robił pożytecznego. Dobra, jesteśmy, wszystkich załadowało, wszyscy są. Mamy wampira nawet. O, mamy wampira, dwóch alienów, ja jestem cyborgiem. Także nie ma źle. Tutaj widzę, że już ktoś po węgiel poleciał. Dobra, zaczynamy na razie bazę rozszerzać. O, już jest ognisko. Dobra, lecimy. Mamy karnawał. I zbierzmy sobie pierwsze węgielki, pierwsze rzeczy, żeby jak najszybciej ognisko zrobić i uratować dzieciaki, żeby jak najszybciej mieć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Kolejny węgiel, dawać, dawać, dawać. Mam nadzieję, że nikt nie wyjdzie z gry. No i już mamy ognisko na trzecim levelu, także zaczyna się nawet, nawet dobrze. Ktoś już ulepszył crafting, ej, nawet może się to udać. Jeszcze mamy zimowy biom, to może trochę utrudnić, ale myślę, że jak takie klasy mają, to będziemy ogarniać na luziku. Dobra, pierwszy wilk, dobra, pokonany. Dawać, bo tu widziałem węgiel. Jomo, otwieraj skrzyneczkę, ja poczekam. Dobra, teraz nasza kolej, co ze skrzyneczki poleci? Armor, no niestety. Ale mamy kolejny węgiel za to. On go przegapił. Dobra, jest pierwsza noc, a tu jeleń nas na razie nie będzie atakował, więc luzik. Weźmy sobie tą skrzynkę, otwórzmy, dajcie coś. Jest worek lepszy, dobra. Teraz mogę ruszać na poszukiwania. Dobra, mam już trzecią noc za nami, bo już ktoś postawił nawet szybko łóżko. Dobra, postawmy tu gdzieś farmy. Niech się nam jedzonko pierwsze robi. A my idziemy dalej szukać materiałów. Oni już prawie ognisko na maksa rozszerzyli, także idzie to z nimi bardzo szybko. I jest szansa, że uda się to od razu. Tylko żeby kogoś nie wywaliło. O, mamy pierwszy bandaż, dobra. O to chodziło, dobra. Jak ktoś zginie, to mamy już pierwszy bandaż, mamy kolejny węgiel i pana wilka też mamy. No i mamy pierwszą śmierć, no niestety pierwsza śmierć, ale dobra. Zaraz go tu uratujemy. On nie jest wcale tak daleko i oni mają też już pierwszego dzieciaka, także o, ktoś tu pominął to. Dobra, pierwsza śmierć. Słyszę jelenia gdzieś tam. Dobra, jeleń jest sobie tam, co wy tam nie ogarniacie, nie umiecie pokonać? Dobra, pokonaliście. Dobra, uleczmy go. A ziomo tu z jeleniem przyszedł. No, ryzykownie trochę, dawaj pierwszego dzieciaka. Ziomek, otworzyłeś tą skrzynkę czy nie? A się pchają do skrzynki, dobra. Jest skrzynka, idziemy sobie stąd, żeby im nie przeszkodzić. Odstawmy dzieciaka do bazy. Dobra, pierwszy dzieciak zrobiony. Teraz trzeba się skupić na poszerzaniu bazy dalej. Chociaż chodźmy do tego labiryntu, zróbmy sobie te gierki. Dobra, pierwszy ticket za nami. Nawet z drugim. Oj, no ile tych prób? <laughs> Czwarta, piąta.
No, wreszcie, dobra. Uda mi się to. Nie umiem strzelać do kosza. Czemu ja tak źle do kosza rzucam? Dobra, jest jeden, jest drugi. Mam chyba sposób, mam sposób. Jest trzeci, dobra, udało się. To było proste. Mamy tikety. Idziemy do labiryntu. Pan wampirzy jeleń przeleciał, ale my idziemy, idziemy. Tutaj mamy strzałeczkę. Dobra, weźmy sobie laser kanona, bo tu pewnie coś będzie biegało w tą stronę. Jak się nie mylę teraz tu. Jednak nie, ale mamy skrzynkę. Dobra, w skrzynce może być coś dobrego. Zbliża się noc, także to jest niebezpieczne miejsce. Mamy potkę. Ta potka robiła? Chyba nas leczyła, a ja mam full H P. Dobra, strzałeczka tu prowadzi. Dawać, dawać, dawać. Dobra, piąty dzień. Nie ma źle. Oj, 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 oj. I mamy tutaj chyba wyjście. Mamy wyjście, dobra. W miarę szybko to znaleźliśmy. Otwieramy. Dajcie coś dobrego. Kosa, bo jak dostanę zbroję, to... O, nawet Bouncing Blade, dobra, może być. Kosa byłaby najlepsza, ale nie ma co narzekać. Najlepsze to jest, że nie ma zbroi po prostu i tyle. Ja jeszcze od razu zacznę sobie robić rzeczy, zbierać rzeczy na rzeczy na biom zimowy, bo podejrzewam, że nikt z nich, no właśnie, nie będzie chciał tam iść. Także ja tu szybko biorę, pofarbimy króliki. Baza na razie tak wygląda, także nie ma źle. Oni tam gdzieś biegają sobie. Chyba w tym labiryncie, wszyscy chyba w tym labiryncie są. Dobra, jest druga królicza łapka. Lecimy od razu na biom zimowy, skraftować sobie pierwsze rzeczy. I zaczniemy przeszukiwać ten biom. Dobra, tutaj jest ten nasz... O, jeszcze węgielek. To ja po ciebie zaraz wrócę. Kraftujemy nauszniki. Pyk, mamy nauszniki. Chyba mamy. Mamy, dobra, chyba mamy. I teraz potrzebuję jeszcze jedną króliczą łapkę i skóry. Albo od razu to. Od razu na te Arctic Foxy zapolujmy. Dobra, mamy laser kanona. Nie wiem, czy one będą schodzić na strzała, czy nie. Ale tu może być dużo, dużo dobrych itemków. Dobra, pierwszy atak mamy przy ognisku, więc chodźmy tam pomóc naszej drużynie. Wszyscy są dalej, wszyscy są w grze. Ej, nawet, nawet spoko. Weźmy sobie papryczkę i lecimy. Już zebrałem dwie skóry, żeby od razu mieć na najlep- prawie najlepsze nauszniki. Dobra, jest atak, widzę. Dobra, strzelamy tutaj. Oj, nie trafiłem. Dobra, pierwszy leży. Drugi tu potrzebuje pomocy, ale już pokonali. Dobra, to zostawmy. Resztę wróćmy do craftingu. I czy ktoś się zajął ogródkiem? Nie, ogródek se leży tak jak leżał. Ale przynajmniej postawili drugie łóżko. No to chyba zadanie, żeby uratować resztę dzieciaków, też będzie należała do mnie. Chociaż tam ktoś biega na mapie. Dobra, dobra, jest szansa. Dobra, uratowali kolejnego dzieciaka, a ja wchodzę do nierozszerzonej mapy do budynku, a tu bandaż sobie leży, także okej.
No i szukam nadal tej skóry, ale jest lipa totalna, więc zbieram sobie po kolei, co tutaj jest, żeby oni już tutaj nie musieli przychodzić. I ja szukam, szukam, no i nie ma. Dalej jest tam pan niedźwiedź, na który pewnie na mnie poluje i czeka. Dobra, nie, no zaczęło się, <laughs> ktoś zmarnował cały metal, żeby postawić pięć tych na pioruny. No nie, no ktoś jest niepoważny, naprawdę. Ty, kosa tu jest, a wezmę. Jak ktoś zostawił? A wszyscy nadal w grze są. Dobra, weźmy sobie dzitkę, zostawmy im dzitkę. Dobra, odratowali tego ziomeczka, co umarł. Na razie dwie śmierci, dwanaście dni. Jak na team z randomami nie jest źle, tylko szkoda, że ktoś zmarnował kasę na te lightning rody, no ale trudno, dobra. Nie mogło być tak pięknie. Ja sobie kupiłem blueprinty jakieś, bo mam też daily questa. Wyrzućmy je. Niech to na razie sobie tutaj leży. No i kolejna noc. I kolejna śmierć. O, ktoś jednak podniósł moje blueprinty i zaczyna totalnie przeszkadzać nam w rozgrywce. Dobra, czyli to pewnie ten ziomo zrobił, bo jak on tak buduje na chaos. No nie, no druga osoba umarła. Co wy robicie? Widziałem, Ninja Cowboy troluje, zaś postawił dwa te lightning rody. Chłop jest niepoważny, a ci dalej umierają. Dobra, idziemy ich uratować, bo oni coś zaczynają psuć tam rozgrywkę. Czym wy sobie tutaj nie radzicie, chłopaki? Alfa wilkiem sobie nie radzicie? No to już po wilku. Nie no, ja w to nie wierzę. Ziomek dopiero co został przed chwilą uleczony i znowu leży na ziemi. Co oni robią? A tak dobrze, no prawie dwudziesty dzień. Ja ich chyba nie mogę odpuszczać na krok, bo jak ja se odejdę, to nagle umierają. Ja próbuję tutaj znaleźć rzeczy, żeby nam ognisko rozszerzyć, a chłopaki to umierają co chwilę. Dobra, zbudujmy to kowadło i wróćmy tam do nich, bo może się coś niedobrego zaraz wydarzyć. Mam takie <laughs> przeczucie, nie wiem czemu. Nawet z tym kowadłem, gdzie jest ostatni kawałek tutaj. I se potem skraftujemy młotek i naprawimy to, co oni tam popsuli. Dobra, jest trzecia skóra, możemy zrobić sobie lepsze słuchaweczki. Lecimy po lepsze słuchaweczki i rozszerzyło się ognisko, więc możemy dalej eksplorować. Gdzie to było? Tutaj. Trzy, dawaj czapeczkę. O i teraz na luzie możemy sobie tu biegać. Ja muszę zabierać cały metal od tego ziomka wampira, bo to on właśnie <laughs> budował te niebezpieczne pachołki z lightning rodów. Dobra, trochę tu rzeczy się pojawiło. Oj, panie misiu, nie, nie chcesz tego. Nie chcesz tego. Oboje tego nie chcemy. Ja nie mogę zginąć, chłopaki nie mają bandaży, ale jest beczka. Dobra, beczka nam pomoże. Jeszcze skrzynka. Oby w skrzynce coś dobrego było. Jakiś bandaż albo coś. Diamenty i śnieżka, okej. Oj, ten jeden ziomek co leży, to się martwi cały czas. Chyba trzeba go ostrzec, że szukałem bandaży. Dobra, napisałem mu, że szukam bandaża, żeby nie wyszedł. A, dobra, ktoś go ocalił. To nie ma tak źle jednak. Ale ktoś inny zginął. No nie, czemu jeden Żyje, a drugi ginie. Ej, taki był dobry początek, nie? Dobra, mamy kolejne paliwko. Dawać, dawać. Ale chyba z najważniejszych rzeczy już tutaj wszystko przeszukałem, tak mi się wydaje. No i taką mam nadzieję. O Jezu, zaczyna się zabawa. A jak bandaży nie było, tak nadal nie ma. Dobra, wszyscy leżą na ziemi, <laughs> tylko ja zostałem żywy, nie? Dobra, muszę szybko znaleźć bandaże, lecieć po nich i może coś się znajdzie. Dobra, po drodze tu parę wilków załatwimy. Może zarzucą czymś, jakąś skórą albo czymś, to by było w miarę pomocne. I gdzie wy umieracie? Bo ja jestem tego naprawdę ciekaw. Co tutaj takiego było? Dobra, jest bandaż jakiś. Ktoś miał jakiś bandaż. Dobra, leczymy pierwszego. Czy ty miałeś jakiś bandaż? Chyba nie miałeś. Dobra, bierzemy sprawy w swoją kosę. Gdzie jest drugi wilk? To nie wilk chyba, nie? Gdzie on zniknął? Dobra, bo ja zaraz tu będę głodował. Zjedzmy trochę surowego mięska, bo nie chcę się wracać do ogniska. I w skrzyneczce proszę, żeby był jakiś bandaż, bo muszę ich uleczyć, bo jak zaraz któryś wyjdzie, to... A już jest trzydziesty dzień, dobra, lepszy worek. A jak nie, to zaraz lecimy kraftować bandaż. Tylko zniknął tam jeden niedźwiedź, to mnie zastanawia, gdzie on się pojawił. Gdzie poszedł? Bandaż? Dobra, uleczyłem jednego, drugi drugiego podniósł. Jest wolf pelt. Dobra, jest szansa. Gdzie było kowadło? Tu było kowadło, że kowadle był jeden wolf pelt na ziemi. Tak mi się coś kojarzy. Ognisko rozpracujemy, tylko żeby nie przyszedł do mnie teraz jeleń. Dobra, jest. Jest wolf pelt tutaj, gdzie to było? Bandaż. Teraz znajdźmy te królicze łapki. On wyszedł ktoś. Kiedy wyszedł? No nie. Dobra, ale póki jeszcze jest czwórka, to jeszcze spróbujemy. Chociaż zaraz ja tu zginę. No ale achievementa już się nie da zrobić, skoro jedna osoba wyszła. <laughs> Także widzicie, że to jest prawie niemożliwe do wykonania z randomami. No nie. Ziomki, co wy? Dobra, pokonaliśmy. Dobra, uleczmy go, bo on coś tu biegał, chociaż i robił. No jest szansa, że, że jakoś tą grę odratujemy. O! I trzecie dziecko uratowane, tak? Tak, trzecie dziecko uratowane, dobra. Dawajcie coś jeszcze pod T. Gdzieś tu powinien być kamyczek czerwony po nich. Jest czerwony kamyczek. Ja mam Strong Axa i ja teraz tą bazą się zajmuję. Niech oni se robią co chcą. Ja tu robię transformację tej bazy. Dobra, dawać młotek. Tu już chyba znowu ktoś zginął. Ajajaj, dobra, ja dopiero tylko młotek zrobiłem, a oni już znowu giną. Ja chyba nie dam rady zbudować tej bazy, coś czuję, nie? Nie ma bandaży w ogóle na mapie, w tym problem. O, dobra, dwa bandaże są. Poczekajmy i lecę po nich. Dobra, czas na misję ratunkową. czterdziesty trzeci dzień będzie? czterdziesty trzeci, no już prawie połowa, prawie połowa, chłopaki. Ja se tu z wami poradzę. Zjedzmy coś, chociaż troszkę. Oni tu piszą, że tu gdzieś jest niedźwiedź i Big Dog. Nie wiem, o kim mówią, że Big Dog. Chyba on. Big Dog już leży, a niedźwiedź... No niedźwiedź też zaraz będzie leżał.
Jeden. Dobra, coś tu jeszcze jest? Nie ma, dobra, jeden. Dobra, ważne, że ktoś będzie żył. Jeden. I żyjemy. No jeszcze jeden został do odratowania, ale jest to do zrobienia. Dobra, pozbieram te rzeczy i ja zaraz wracam do ogniska i robię tą bazę, tak jak mówiłem. O, Strong Axe kolejny. Ej, weźcie se to. Weźmiesz to? Wziął to, dobrze. Jeszcze do odratowania został jeden. Ja tu sobie szybko przejdę, poszukam. Może akurat bandaż się gdzieś trafi, a jak nie, to zostawię go im. Ej, ożywili się, dobra. Goście ogarniają. Tylko tamten, co wyszedł, to jakiś nieogar był. Dobra, ja zbieram teraz to, co niepotrzebne i robimy transformację bazy. Chłopaki jeszcze rozszerzyli ognisko, dobra. Ej. Dobrze, dobrze jest, jest dobrze. Nie, no kolejny, co buduje te lightning rody, no nie mogę. Tak dobrze było. Chłop właśnie zużył, no sami patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dwanaście, ile kosztuje lightning rod? Razy osiem, dziewięćdziesiąt sześć skrapów właśnie zużył na lightning rody. Ja się poddaję. Nie wytrzymam tego psychicznie, naprawdę.